Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zaprezentuję Wam moją pracę na konkurs Loida Maliny, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek. Tematem pracy była majówka, jak widzicie zbudowałem park, na którym są trybuny oraz scena. Więc zacznę omawianie. Tutaj mamy trybuny i dużo ludzi, jednego animatora i policję, która pilnuje porządku. Jak widzicie, mamy tutaj płotki i dużo ludzi. Tutaj mamy schodki właśnie do wejścia na trybun. I tak to się prezentuje. Pod trybunami znajduje się mini sklep, w którym można coś kupić. Jak widzicie, tutaj jeden kucharz coś sprzedaje tutaj jednej mamie z dzieckiem. No i pokażę może od tyłu ten sklep, żeby było to po prostu bardziej widać. W sklepie mamy jakieś napoje. To jeszcze, jak widzicie, mamy jednego pana, który tutaj będzie później sprzątał trybuny. Tak on się prezentuje. Dalej mamy tutaj skrzynię z owocami oraz inne skrzynie też z owocami. I tutaj mamy jeszcze jakieś rogale oraz bagietkę. Prezentuje się rzeczka, jak widzicie, mamy tutaj jednego nurka, który gdzie pływa tutaj w rzeczce. Mam tutaj jednego rybaka, który łowi ryby. Tu już mu się nawet jedną udało złapać. I jak widzicie, mam tutaj trochę roślinności przy rzeczce oraz żabę. I tutaj mamy jeszcze obok sceny mamy krzaczek oraz, jak widzicie, jakieś choinki. No i dużo ludzi, którzy patrzą na występ. No oczywiście jeszcze są ci z trybun. Jak widzicie, mamy też policję, która pilnuje porządku na dole. No i mamy tutaj też mnie, który tutaj właśnie patrzy też na występ. Oraz jak widzicie, mamy tutaj występ, jak widzicie, mamy gitarzystę oraz Żyletę, która śpiewa, oraz Emeta, który tutaj na końcu będzie rozdawać autografy. Oraz jak widzicie, mamy jeszcze tutaj worek z różnymi atrybutami potrzebnych do występu. Jeszcze tutaj mamy takie złote groszki, żeby było wiadomo, gdzie kończy się scena. No i tak prezentuje się moja cała praca na konkurs Loida Maliny, więc tak ona się prezentuje jeszcze z boku. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dzięki za oglądanie tego filmu. Narka, cześć!